Cześć, nazywam się Krzysiek Maciejewski. W F F Sport zajmuję się produktami M T B i dzisiaj pokażę Wam, jak założyć CushCore. W pierwszej kolejności załóżcie wentyl z kompletu na obręcz. Następnie połóżcie wkładkę na ziemi, dociśnijcie wkładkę obręczą, obręcz dociśnijcie trzonkiem młotka i równomiernymi ruchami naciągajcie wkładkę z jednej i z drugiej strony. Następnie wyjmijcie oponę z opakowania i rozprostujcie ją. Po rozprostowaniu rozpoznajcie kierunek toczenia opony i włóżcie obręcz z CushCorem do środka. Całą do środka. Może się przydać do tego łyżka już na tym etapie. Następnie zacznijcie wciskać stopkę opony, zaczynając od strony zaworu. CushCore umożliwia zastosowanie lżejszych obręczy i opon bez obawy o uszkodzenie kół podczas jazdy. Kiedy opona zacznie się napinać z tej strony, możecie sobie troszeczkę jeszcze ją docisnąć, ale na tym etapie musicie takim ruchem zepchnąć stopkę opony jak najgłębiej pod CushCore. Obręcz w środku swojej szerokości ma mniejszy obwód, który umożliwia przełożenie stopki opony w końcowej fazie przez rant obręczy. Wymaga to trochę cierpliwości i kilkukrotnego powtarzania tej operacji, ale nie zrażajcie się, zawsze się udaje. Pierwszą stronę mamy założoną i teraz podobnie postępujemy z drugiej strony.
Jak najwięcej opony staramy się upchnąć głęboko pod CushCore, żeby można było potem resztę opony przełożyć na miejsce. Gotowe? Oponę mamy założoną. Wystarczy teraz tylko dodać płynu uszczelniającego przez zawór oraz napompować koło. Życzymy miłej jazdy i do zobaczenia w następnym odcinku.